Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Black Geyser Couriers of Darkness. Jesteśmy w krainie, w królestwie Rodgora. Kraina to tak ładnie. No ale kraina, królestwo Rodgora. Jak się okazuje, spotkaliśmy półboginię, która jest tutaj więziona. Może ona nam pomóc w naszej walce. Ale musielibyśmy ją uwolnić, tylko że ja nie mam pojęcia jak. Te łańcuchy idą do góry, może gdzieś tam właśnie dalej. Po tych schodach, jak wejdziemy, to dowiemy się, co możemy zrobić w tej kwestii. Ona na pewno, skoro jest półboginią, to przydałaby się w walce, tym bardziej, że chce pomścić swoją siostrę, która została przez tego całego złola otruta. Także szukamy jakby miejsca, w którym łańcuchy można zerwać i sposobu.
I await you at once.
Ah, what is this?
Co to takiego? We wspaniałym królestwie Rodgora goście to bardzo rzadki widok.
It is rare indeed to see visitors in Hrothgar's glorious realm.
Jestem tu, aby cię zniszczyć, Bogu Diable, i zakończyć twoje panowanie nad Jerengalem.
<laughs> The folly of mortals.
Głupi śmiertelnicy, twój gatunek nie może zniszczyć Boga, twoja ignorancja mnie bawi.
Your kind cannot destroy a god, but your ignorance is amusing.
Nie mogę? Zobaczymy. Tak, zobaczymy.
You came to challenge a god, and now the doom you have so doggedly pursued, do you suppose simple oblivion awaits you?
Przybywasz, by rzucić wyzwanie Bogu, a teraz zbliża się zguba, do której tak zawzięcie dążysz. Myślisz, że czeka cię zwykłe zapomnienie? A może pożrę twoją duszę?
Or that I will devour your soul?
Nie, nie, nie zrobię tego bez względu na to, jak bardzo tego pragniesz.
No.
Mam w zanadrzu pewną czarnoksięską sztuczkę dla takich szczególnie drażniących nieszczęśników jak ty.
No, I will not. No matter how much you wish it, after you've been slain, I will bring you back to life as my servant.
Po tym, jak cię zabiję, przywrócę cię do życia jako mojego sługę. Twoja wola będzie złamana, ale twoja dusza pozostanie nienaruszona.
Your will, you will be my herald as I stride across Yerengal, my unquestioning slave.
Będziesz moim heroldem, gdy będę przemierzać Jerengal, moim bezwolnym niewolnikiem. Będziesz przemawiał w imieniu Boga Diabła. Będziesz walczyć dla mnie wszędzie tam, gdzie napotkam sprzeciw i będziesz cierpieć, umierać i wielokrotnie powstawać na nowo.
You will speak for the devil god. You will fight for me wherever my will is resisted, and suffer and die.
I wszędzie, gdzie pojawisz się na moje polecenie, twoja zgniła, pozbawiona oczu twarz będzie znakiem twojej porażki.
Antares!
I shall not flag until we prevail.
Wstajemy, wstajemy. Okej, to są
Yes, I'll make it.
Hmm? Off I go.
Yes, I'm going.
nasze sobowtóry.
I'm listening. No one stands against steel.
I'm always ready.
Teraz, kurde, nie da się tutaj z tymi łańcuchami nic zrobić. Patrzę, szukam, wiecie.
Go ahead.
Ja jeszcze ten demon furii cienia przyzwał.
What do you wish of me? No, I must survive.
What next?
I fear neither pain nor death.
We'll find a solution.
Ready to serve.
Stand the room. I am coming.
Hmm? You need only ask. You dare face me? I await your surrender while you still can.
Go ahead.
Dobra.
Yes.
Ready to serve.
What do you wish of me?
Got me off guard. Got me off guard. I'm listening. No one stands against steel.
Yes.
I'm always ready.
Time will come.
What next?
We'll find a solution.
Rodgor poważny.
Surrender while you still can.
Yes.
Yes.
Ready to serve.
Hmm? I fear neither pain nor death.
A, mamy tutaj też, kurde, tych przywołanych jakichś rycerzy.
We'll find a solution.
What is you with? Yes.
Ten tam, patrzcie, wyciągnął sztylet, mówi, nie, kurwa. I biegnie.
What do you wish of me?
Jak u ciebie to wygląda? Też, kurde, końcóweczka.
What next?
I'm always ready.
Mam tam jeszcze u krasnoluda te. Ale nie róbcie mi takich numerów, proszę.
Go ahead. Of course. What next?
Poważne niby.
Ready to serve.
Nie.
We'll find a solution.
You need only ask. You dare face me?
Go ahead.
A może strzelimy teraz? Kurde, jeszcze się przydałoby przywołać.
I'm always ready.
I'm listening. I shall not flag until
I'm listening.
Krasnolud się chujowo wyjebał tam na tyły.
we prevail.
Yes.
What do you wish of me?
Pająki mogę przywołać. Nadszedł twój koniec, śmiertelniku. I łańcuchy pękły. Co? To niemożliwe.
Now I will have my revenge!
Teraz wreszcie się zemszczę, Rodgorze. Zostaw mnie w spokoju, królowo nocy, jestem diabelskim bogiem. Zornilso, przyjdź mi z pomocą, wymaga tego nasz pakt. Gdzie ona jest?
You have no allies, Devil God.
Nie masz sprzymierzeńców, diabelski Boże, przyjaciół też nie.
No friends.
Nikt ci nie pomoże.
No one will help you. You are nothing now, Rosgore.
Jesteś teraz zerem, Rotkorze. Zerem.
Nothing.
Jestem diabelskim bogiem, nie można mnie zabić.
Perhaps not.
Możliwe, ale dobrze wiesz, że istnieje los znacznie gorszy niż śmierć doczesna.
But as you know, there are much worse fates than a mortal death.
W tej chwili, która ci pozostała, pomyśl o mojej siostrze i o straszliwym błędzie, który popełniłeś, wtrącając się w moje sprawy.
Think on my sister in the moment that remains to you, and the terrible mistake you made when you interfered with my affairs.
Kiedy cię pokaram, zostaniesz wyrzucony ze swojego przytulnego świata. Czeka cię potem tylko nieskończona pustka.
When I smite you.
Nie, błagam.
And now, my reign begins.
A teraz zaczyna się moje panowanie.
Leave. You have mere moments before this place collapses around you.
Odejdź. Za chwilę to miejsce zapadnie się wokół ciebie.
I won't forget what you did for me here.
Nie zapomnę, co udało ci się dla mnie zrobić.
Now go.
A teraz idź. Nie można jakiegoś luciku zebrać, nie?
Are you certain?
To co, spadamy.
I go.
Wszystko się rozpada. A może jakiś zapisik zrobię. Poszło jakoś tam, nie? Dzięki tym przywołaniom właśnie. Tak poczułem, że może na ostateczną walkę jakieś... Im więcej tam smagających ciosów lub chociażby dla odwrócenia uwagi przydadzą się. A nie używaliśmy tego w ogóle przez całą grę. Tych przywołań. No radziliśmy sobie wystarczająco dobrze innymi rzeczami. Ale w momencie właśnie, kiedy są czary i kiedy magowie obrywają bardzo szybko jakimś czarem albo na dystans, no
I await your instructions at once.
to właśnie przyda nam się jakieś albo mówię odwrócenie uwagi, albo no głównie odwrócenie uwagi w takiej sytuacji, żeby to nie na maga rzucali nam się wszyscy z dystansu. Och, tak.
She rises.
Powstaje.
Yes.
Tak. I co teraz?
So what now?
Change comes.
Nadchodzi zmiana, śmierć i odrodzenie.
Death and rebirth.
And you?
A ty? Też się odrodzisz?
Will you be reborn?
I have reached equilibrium.
Osiągnąłem równowagę, mój czas dobiegł końca.
My time is over.
And what of the mortals?
A co ze śmiertelnikami? Co zrobią w nadchodzącym chaosie, gdy nikt nie będzie nad nimi czuwać?
What will they do in the coming chaos with no one to watch over them?
They will find their way, or they will die in the darkness.
Znajdą właściwą drogę, albo umrą w ciemności.
Have you no further guidance?
Nie masz już żadnych rad? Pamiętaj, co widziałaś, strażniczko.
Remember what you have seen.
Śmiertelnicy będą cię potrzebować w mrocznych nocach.
They will need you in the nights to come. Farewell.
Żegnaj.
Farewell, Spirit.
Żegnaj, duchu, będę pamiętać.
I will remember.
Lord Espen przebił His drogę przez zamek Alastor aż do Czarnego Gejzeru, gdzie pojawiła się Zornilsa i zaproponowała im układ. Odrzucił propozycję bogini chciwości. Po wejściu do Czarnego Gejzera Lord Espen znalazł Zorię w królestwie Rodgora. Zorię zamkniętą w pozłacanej klatce. Zgodził się pomóc uwięzionej bogini. Nikt nie powinien być w klatce. Wycinając sobie drogę do sanktuarium Rodgora, Lord Espen w końcu spotkał diabelskiego boga. Sytuacja szybko się pogorszyła. Espen zdołał czystą siłą osłabić Rodgora i sprowadzić go na skraj porażki, ale Rodgor skierował wówczas resztkę swojej niszczycielskiej energii na swojego śmiertelnego wroga. Łańcuchy zostały rozerwane i Zoria zniszczyła swoją klatkę. Pojawiła się w sanktuarium, aby ukarać diabelskiego boga. Po pokonaniu go, jego królestwo zaczęło się rozpadać. Lord Espen mógł już tylko uciec z tego rozpadającego się królestwa. Wraz z zamknięciem Czarnego Gejzeru życie w Isilmeraldzie zaczęło ponownie kwitnąć dzięki pokojowi zawartemu między Isilbright a Deronguldem. Ten nowy sojusz ponownie połączył rozdzielone dwie części kraju. Ale względny pokój nie trwał jednak długo. Po zniszczeniu tego, co pozostało w królestwie Rodgora, Zoria zaczęła knuć swoje panowanie nad Jerengalem. Straszliwa, nieznana dotąd śmiertelnikom ciemność zaczęła się gromadzić nad światem, gdy na niebie pojawił się mroczny księżyc. Tak, tam widzieliśmy tutaj już ktoś nawet nie chciał się poprawiać tłumaczom, usuwać nawet angielskich niektórych stwierdzeń, takich jak he, him, him, no nie, his i powtórzenia karygodne na poziomie podstawówki, ale wiemy, o co chodzi. A więc pojawił się nowy Bóg, który chce teraz rządzić Jerengalem, bogini nocy. A na niebie pojawił się mroczny księżyc.
No i mamy w takim razie, jak widzimy, napisy końcowe. Okej, wygląda to trochę, jakby to była... Widzę jakieś, czy mi się wydaje, czy są węgierskie nazwiska i imiona, ale nie tylko. O, nawet Kacper Grzelakowski, scenarzysta. Jeden z trzech. Tot, Gabor to są węgierskie imiona, nazwiska. Laszlo chyba. Tak czy siak, no, mało ważne, po prostu rzadko spotykane, szczerze mówiąc. Także, no co mogę wam powiedzieć? Mówiłem podczas tej rozgrywki na temat tej gry, widać ten budżecik tutaj, tak? Nawet ta końcówka. No to już w tłumaczeniu było, już pomijając te błędy w tłumaczeniu, niedopracowanie, to po prostu żadnych jakichś scenek, chociażby takich jak były w tych starych Falloutach, że tam wiecie, obrazek i podpis, że no dzięki waszemu temu w tym mieście się działo tak, dzięki waszemu temu w tamtym mieście się działo tak, dzięki waszej pomocy ci i tamci się pogodzili, no nie wiecie, jakieś podsumowanie. Tylko tam szybkie podsumowanko, nawet się nie chciało tłumaczom tego do końca tłumaczyć. Mówiąc w skrócie, zabiliśmy jedno zło, drugie zło powstało, żeby znowu było z czym walczyć. Także jest szansa na kolejną część. Oczywiście tutaj twórcy już DLC, mam nadzieję, robią do tej gry, także jeszcze jakieś dodatkowe lokacje może czy coś, albo ciąg dalszy. I może kolejna część. Także tak jak mówiłem wcześniej, moi drodzy, mi się gierka podobała. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało w tą grę, bo ona została zrobiona w sposób prosty, bardzo przyjemny. Niedopracowanie w wielu kwestiach widać, niestety, ale nie jest to jakieś takie mega irytujące, bo cały czas to, co jest najważniejsze, to tutaj jakby przeżywamy, czyli całą tą drogę, podróż przeżywamy na spokojnie, wszystko wygląda ładnie, brzmi spoko, mamy te postacie, przechodzimy te poziomy, zdobywamy ten ekwipunek, wszystko w to, co chcemy w tego typu RPG-ach jest. Rozmawiamy te dialogi, mamy jakieś wybory, pełno zadań pobocznych było, które nie są nachalne, nie są męczące, nie są generyczne, najważniejsze. Wątek główny też jest przejrzysty, wszystko zrozumiałem, co tu się działo, znam te postacie po imionach mniej więcej, zapamiętałem nawet bogów.
Także to jest dobrze zrobione w tej kwestii. Także są tutaj rzeczy, które są zrobione dobrze i są rzeczy, które są po prostu niedopracowane. Także ja ogólnie wam polecam tą grę, jeżeli nie macie przed sobą jakiegoś po prostu sztosiwa typu, nie wiem, klasyczne RPG z najwyższej półki. Zagrajcie sobie w to, było bardzo fajnie, przyjemnie, można zrobić sobie postać, jak tam można wziąć jakieś inne, widzieliśmy pełno jest tych klas i ras, i podklas. Może też można jakoś inaczej te postacie pociągnąć. No nie widzieliście, próbowałem, chyba byliśmy wszędzie, każdy zakamarek. Widzieliśmy, mieliśmy tylko w zasadzie zadania dla Hamlina takie jakieś. No jest tutaj jakby, no mówię, no braki są, no nie? Powtarzają się te ekwipunek co jakiś czas, no powtarzają się rozmowy. No jest na przykład właśnie pusto trochę w tych miastach, tylko Hamlin miał jakiś bardziej rozbudowany wątek, wszystko to można by było po prostu dorobić, ale to ewidentnie widać, że to jest po prostu kwestia niedopracowania, brak czasu lub brak pieniędzy, ale oni umieją, potrafią robić tego typu gry, bo cała reszta jest zrobiona dobrze albo przynajmniej przyjemnie. Także ja grałem i się bawiłem fajnie. Trzymam kciuki za twórców, niech robią więcej tego typu gier, niech uzbierają pieniądze na to, żeby móc robić więcej tego typu gier. Jak się dowiem, że kolejna część tej gry lub jakakolwiek gra tego typu od tych twórców wyjdzie, będę grał. Dziękuję wam bardzo serdecznie też za wspólną przygodę. Jest mi bardzo miło, że akurat chcieliście spędzić ją ze mną. Mam nadzieję, że zapamiętacie to jako przyjemnie spędzony czas. Do zobaczenia, moi drodzy, w następnych przygodach. Przewiniemy sobie, jeżeli nic więcej nie ma, no to się pożegnamy już ostatecznie. No także ode mnie to wszystko. Do następnego. Na razie.